Darek, mam okazję, widzimy się na konferencji prasowej. Będziesz zdradzał kilka szczegółów z, przy nadchodzącej gali. Powiedz, kiedy gala, jakie przygotowania? Wiem, że zmieniliście troszkę nazwę. Opowiedz o tym, bo chyba dobrze wam się z miastem też teraz współpracuje.
No ja myślę, że już ten rok jak gdyby no został no zaczęty. Walczył w Toruniu Krzysiek Rogowski. E, to była taka pierwsza no, gala nasza, to był nasz występ. W tym roku także mamy fajną umowę z miastem Białystok. Miasto, prezydent miasta Tadeusz Truskolaski docenia naszą pracę, widzi, słyszy, że wszędzie jesteśmy, nie każdy wygrywa, no mistrz świata w danej wadze jest tylko jeden, tak? Także to nie jest tak łatwo dojść do takich tytułów. No, no Robertowi nie udało się w tamtym roku sięgnąć po ten tytuł mniejszej federacji, ale miał rywala z wyższej półki. W tym roku no pomyślimy, żeby Robert powalczył o jakiś inny tytuł, ale to jest na jesień. Teraz mamy najbliższy start, mamy w Anglii, gdzie walczą nasi zawodnicy Krzysiek Rogowski, Sylwester Walczak walczą w miejscowości Hull, to jest na północy Anglii. Następnie na, na gali w Brodnicy, a jeszcze wcześniej na gali w Lubinie powalczy no, Czabazy Kacygow. Trudno mi było go wsadzić na fight card Polsatu po tych pojedynkach z Cieślakiem, z Maćsem, wiadomo, z tym z Łukaszem Maćsem, no nie był za lekki, tak, to ciosy te bolały, ale z Cieślakiem wygrywając pojedynek poddał się, bo nie miał sił, także mówił, żeby niedziel, jakby ja niedzielę potrenował, ja by pobiedił, ale nie potrenował, potren, nie potrenował chyba wcale, także nie miał sił, żeby Krzyśka dobić. No i szczęście dla Krzyśka, że wygrał ten no, pojedynek. Tutaj ma szansę e, zrehabilitować się na antenie Polsatu w pojedynku z Damianem Wrzesińskim. Myślę, że to będzie fajna walka. Następnie mamy start no, podczas gali w Brodnicy, to jest dwudziestego pierwszego marzec na gali Andrzeja Gmitruka, tam zawalczy Robert Świerzbiński, Tomek Mazur. W planach mamy w tym roku trzy gale nasze. Chcielibyśmy zrobić no, galę w Augustowie. Pracujemy nad galą w, w Obornikach Wielkopolskich, tam skąd no, pochodzi Włodek Leter. On jest no, tam bardzo ceniony, został w tamtym roku nawet sportowcem roku, no bo tam nie ma takich zawodników, sportowców. No, Włodek wygrał plebiscyt na sportowca roku. Myślę, że robi, robi non-stop progresję, postępy. Wyślemy gdzieś go, gdzieś go na sparingi do lepszych zawodników, aby jeszcze nabrał pewności siebie. Był Tomka Adamka, jak wiemy, w tamtym roku na sparingach, z czego Tomek był zadowolony.
No i zobaczymy, jak to będzie dalej. No. Czas pokaże.
E, powiedz, ile w tej chwili zawodników liczy twoja grupa?
Grupa liczy ten na dzień dzisiejszy dwudziestu pięciu zawodników. Rozmawiamy teraz z Piotrem Półdyckim, który walczył w drużynie W S B, World Boxing Series, World Series Boxing. Miał dobre pojedynki w Meksyku, z medalistami olimpijskimi walczył. Myślę, że to będzie fajny taki nabytek, jakby nam się udało Polaka pozyskać. I rozmawiamy z, z Rosjaninem bardzo mocnym, to jest waga półśrednia, to jest zawodnik urodzony w, w, w Tadżykistanie. E, Turdżystanie, dobrze mówię? Tak, Szaril, Szaril Mama, Mamadaj, Mamadajew.
Ciężko ich wymówić, nie?
Tak, tak. Takie ma nazwisko Szaril Mamadajew, ma dziewiętnaście wygranych walk, dwie porażki, walczył już o tytuł W B O, przegrał. Jest mańkutem, leworęczny zawodnik. Myślę, że to będzie trudny rywal dla któregoś z Polaków, nawet dla Przemka Runowskiego. Ja myślę, że te pojedynki polsko-polskie, one są fajne, ale my nie powinniśmy, nie powinniśmy się wybijać nawzajem, bo to nam możemy się spotkać gdzieś później na jakiejś górnej półce już w walce o jakiś tytuł. Ja nigdy nie byłem za walkami polsko-polskimi, choć walczyłem z Cieślakiem, z Zeganem, no bo wiadomo mi, ja już miałem swoje lata, mi, mi nie było nawet wskazane ściągać sobie rywali wymagających za granicy i się lać. Ja wolałem ściągnąć Krzyśka Cieślaka, Maćka, no i powalczyć, no i dać dobrą walkę, tak to to no chodziło. A tutaj uważam, że nasi powinni skakać, jak gdyby tutaj to, co ostatnio mówiłem na antenie Polsatu Sport po gali w Toruniu, że nasi walczą z nie najlepszymi zawodnikami. Wręcz przeciwnie, no takie pojedynki polsko-polskie też ja nie jestem za tym.
A wróćmy troszkę e, na chwilę do zbliżającej się gali. E, jak idą przygotowania? E, już wiesz dokładnie, jaki będzie fight card gali, kto będzie walczył.
Tutaj jak gdyby tutaj, no i właśnie no mówiłem o promocji miasta, za co jestem miastu wdzięczny, że nadal nas docenia. Fight card jest taki, że mamy tak, dwa tytuły zarezerwowane. Tutaj będzie gala albo z Polsatem, bądź z Orange Sport. Najprawdopodobniej powalczy albo Robert Świerzbiński w walce wieczoru o międzynarodowego mistrza Rzeczpospolitej Polskiej wagi średniej, bądź będzie to taka niewiadoma, będzie, jak nam się uda, to będzie fajna niespodzianka dla naszych kibiców z miasta.
Czyli szykujesz coś, jakąś niespodziankę.
Tak, nie chcę głośno o tym mówić, ale no szykuję.
Coś ciekawego się wydarzy.
Myślę tak, no czas no pokaże, wyjaśni się nam to w przeciągu no, kilku Od kilku miesięcy kto powalczy, kto powalczy w naszej głównej gali walce wieczoru.
Mhm. Czyli tak jak wspomniałeś, planujesz trzy gale, tak?
Tak jest. Te mniejsze eventy, one może nie będą aż tak mocne, bo wiadomo, że budżet na każdą galę to
No nie jest generalnie łatwo, no nie oszukujmy się.
tak jest, nie jest nam tak łatwo nazbierać. Ja tutaj na tą jedną mocną galę daję na miasto, za co jestem wdzięczny dla miasta, dla prezydenta.
Ale to fajnie, że tak się dobrze współpracuje z miastem. No to też nie jest jakby normą.
Ja myślę, że tutaj widać, że tak, boks amatorski mamy gdzieś tam dalej, chłopcy walczą, juniorzy, młodzieżowcy robią jakieś tam medale, ale no nie ma tego, to nie jest prawdziwy boks, jacy kibice lubią. Kibice lubią prawdziwe pojedynki, no takie może, nie no nie mówmy, że ten boks amatorski jest boksem nieprawdziwym, ale one, no
Ja wiem, tobie chodzi o widowiskowe nokauty, walki bez kasków, tego typu rzeczy pewnie.
to nie chodzi mi tylko kibice. Kibice wolą takie walki. Ja robiłem te turnieje nasze międzynarodowe w tamtym roku, Złota Rękawica na Białymstoku, tam kibiców była garstka. Robiąc imprezę takiego na takim poziomie, jak no chociażby walka Roberta z Mendy, no widzieliśmy, ile mieliśmy ludzi na hali.
A powiedz tak, patrząc twoimi oczami, widzisz jakichś młodych, perspektywicznych bokserów, którzy mogą nas zaskoczyć w najbliższym czasie? Przeglądasz troszkę tych amatorów?
No tak, oglądam tutaj, tutaj bardzo mi się podoba Igor Jakubowski, widzę, że on tutaj robi no, postępy. No Igor od tamtego roku z- zrobił no, duży postęp. Miał tam problemy z tą lewą ręką, teraz już lepiej tą lewą ręką e, prosperuje, także kto tam jeszcze?
No jeżeli wtrącę się, jeżeli chodzi o Igora, to pewnie tak mi się wydaje, że jemu Liga W S B służy.
Tak jest. On, on lubi, tak, on takie walki lubi, to jest pojedynek pięć rund, fajne pojedynki bez kasków.
Odna- odnalazł się, nie?
Myślę, że to też jest dla naszych kibiców no, widowiskowe.
To ma znaczenie, tak. No i, i jest jeszcze jakiś zawodnik?
Zwłaszcza, że jeszcze nasi walczą z, no, jak z, z najlepszymi, także latają po świecie, no i boksują.
Dokładnie, to jeszcze jakiś
Myślałem, że tutaj, powiem tak szczerze, że no Michalus będzie tutaj takim no, zawodnikiem, o, jak gdyby obniżył poziom. E, tak, powiem tak szczerze, za bardzo jeszcze tam mamy jeszcze Adama Jabłońskiego, który nieźle walczy. No i Kiwior jest fajny chłopak, tak.
widowiskowo walczy.
Widowiskowo walczy, tak, tak jest.
Dobrze, dzięki Darek za, za zaproszenie na konferencję, dzięki za to, że mogliśmy chwilkę pogadać i do zobaczenia na najbliższej gali.
Oczywiście tak jest. Dzięki bardzo. Chciałem pozdrowić kibiców boksu w Polsce, naszych pięściarzy, no i mojego teamu. Dziękuję bardzo.
Dzięki wielkie.